Wiem, gdzie on jest. Gdzieś się schował do chuja. No i to wkurwiające jest takie szukanie. Chodzisz, kurwa, szukasz. Nie wiadomo czego. Ja pierdolę, no brak słów, kurwa, brak słów. Zaraz pierdolę to. Mniejszy syfu. Kurwa. Rozumiecie coś z tego? Bo ja ni chuja. Ni chuja. Kurwa. Ja pierdolę. Już naprawdę kurwica człowieka bierze. Kurwica człowieka bierze. Za przeproszeniem. Wyższy teren. Kurwa. Oho. Dobra. Kurwa. Z tymi misjami pierdolonymi się wkurwić można. Demony znane jako krzykliwe. Krzykliwe pizdy. Aha. No dobra, badamy, badamy. Zadupie. Albo zadupia. Bo się wkurwię i zacznę po prostu przechodzić te tylko najgłówniejsze misje. A to też trochę sensu nie ma, będę padał jeszcze szybciej. Przejść to może przejdę szybciej. To Diablo podobna gra jest, no to. Tak to jest, trochę trzeba zainwestować czas. Co prawda Diablo bym już szybciej przeszedł, jedyneczkę, niż to. Tu widać trzeba trochę się napocić, żeby coś ogarnąć, coś dojść do czegoś, nie? Kurwa. Życie, życie. Oho. Próbka ciał z tych nikczemnych pist. Dawaj, kurwa. Obcasy. Dawaj. Pierdalaj. Dobra. Co tutaj mamy? Tych kutasów jeszcze. Zdychaj, kurwo.
O. Kurwa, ale tam tego zombiego nie było, nie? Chuja, ten Waterloo. Ej, przejebane trochę. Powiedziałbym. Dzień dobry, chuje. Z burdelu. Speed, Need for Speed. Jakby inaczej. Co tutaj mamy? Co tutaj mamy? No, wybuch, wybuch! Kurwa, wybuch! O. Zabić też maty trzeba. Co tu pisze? Bargee House. Czy jakoś tak. No co tam w ogóle jest w tym Bargee House? No zobaczy. Co za problem. O kurwa.
Hello. Goodbye.
Znajdź nosiciela. A to chyba nie będzie taka ciężka mapa. Ale łatwa też nie będzie. O kurwa. Z motyką kurwa na Godzillę się rzuciłem. <laughs> Z motyką na pszczoły. No. Oho. Zabójca zombie. Oho, ho. I co, mam się zestrać ze szczęścia? Kurwa. Zdychaj. Szmato, zdechnij. Kurwa, muszę broń wymienić. Przetestować jeszcze tą. Jak ona działa. Na to gówno. Na to też, co lata. Jakoś cienko. A to? Karabin. Kurwa, karabin tak karabin. Prosto z mostu. Oho. Kurwa. Dzwonią co chwilę. Chwila. Kurwa, dupę zawracają pierdołami. Jak zawsze dzwonią, chuja zawracają. <clears throat> A ty co? Się tak... Się patrzysz dziwnie na mnie, kurwa. Się patrzysz dziwnie na mnie. Ja pierdolę. Czuję się chujowo. Gdzie ta blać jest? Znajdź nosiciela, a nosiciel się nazywa... Nosiciel, kurwa. Zapewne. O, żeż kurwa. Blacha mocha. O, chyba jesteśmy blisko. Ale mogę się oczywiście mylić. Tak, kurwa, jesteśmy blisko. Teraz wyczyści dookoła te kurwy różnego gatunku. Bo tutaj jest tłoczno. Kurwa, ile tego jest. Kurwa, chuj ci w dupę chodź. Bla, dzio. Karabin. Tu, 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 tu. <laughs> Ale on wolny jest. Jak na karabin. W końcu gra. Dobra. Teraz tam kurwa jazdę zrobić. Tam gwarantuję, że mało kto podejdzie do niego. Od razu cię zajebie praktycznie. Już to przerabiałem. Nie raz. Kurwa, wypadł. Te bomby do mnie zapierdalają. Kurwa mnie to. To, jak to na niego pójdzie? To nie jest nieźle nawet. Kurwa. <clears throat> Ja pierdolę, tego jest. No strzelać, debile! Strzelać, zajoby! Kurwa. A z tej broni? O kurwa. No to ciekawa ta broń dosyć jest. Jak dużo chujów jest, to jest ciekawa dosyć.